I nie wiem, co nagrywam, bo nie widzę.
Zobaczysz sobie, jak przyjedziesz.
Ale
Podobno to jest Tanew.
ludzie mi powiedzą. No dobra, słuchajcie. Czyli tak.
Znowu jesteśmy na Roztoczu.
Lubelszczyzna i pogranicze, tak, chyba płynie. Pogranicze z Podkarpaciem. Kto nie słyszał o takiej krainie jak, co to jest? Roztocze. <laughs> No i kto słyszał, to łapka w górę. Szumi, prawda? To jest, o ile ja dobrze nagrywam, bo naprawdę nie widzę w aparacie nawet dzisiaj. Zresztą ja mam zakroplone na rozszerzenie źrenicy i to jest chyba efekt. Tanew, rzeka. I jesteśmy przy rezerwacie Szumy nad Tanwią. A co to są szumy, to może w następnym, o ile mnie mój przewodnik jest? Jest jeszcze gdzieś, nie porzucił i o ile mnie doprowadzi. To są szumy, jest ich kilkaset. A tutaj jesteśmy na odcinku początkowym, chyba głośniej muszę mówić, gdzie jest ich na przestrzeni, Bartek, ile? 200 chyba metrów, 28 czy 7. Seria takich niewysokich wodospadów, kaskad. No i zaliczone Anno Domini 2-2. Co roku staramy się chociaż raz. Mam nadzieję, że coś ujmuje. Szumieć szumi. Tutaj nas ograniczają drzewa, więc chyba nic więcej nie pokażemy. Jeszcze zależy od oświetlenia. Najlepiej by było o poranku, kiedy tak cudownie tutaj barwy w tej Tanwi i przez drzewa prześwitują.
Co jeszcze? Uzdrawiająca atmosfera i to nie jest żart. Jeżeli ktoś chce podreperować zdrowie co najmniej na 3-4 dni, jakiś dłuższy weekend wystarczy. Albo dłużej. Są ludzie, którzy od lat wielu, wielu, wielu przyjeżdżają tylko po to, żeby posiedzieć na tarasie hotelu. Nie muszą nad samą rzekę przychodzić, i tylko po to, żeby się nawdychać powietrze cały urlop spędzają na tarasie w hotelu. Latem. To jest oczywiście związane z tego, co się wydobywa ze źródełka. Wielu źródełek, ponad kilkuset rzek roztoczańskich. Każda ma charakter górskiego potoku. Na wielu są szumy. Największy wodospad to też tutaj by się doszło, ale to już na rzece Jeleń. No, nie jest taki jakiś bardzo imponujący, bo 1,5 w górę i 2-3 na szerokość, ale bardzo urokliwy. A kolejny rezerwat też tutaj w pobliżu Szówca. Polecamy Czartowe Pola, to z kolei na rzece Sopot. Ja tak będę nawijać, że wyjdzie nam odcinek szumowy, a nie kurzy. Temperatura wody jest stała w ciągu całego roku, plus 9. Rzeka zamarza w najpotężniejsze mrozy, ale raczej nigdy nie zamarza. Weźmie aparat i gdzieś coś dalej zrobi? Jest włączona.
Już zrobiłem swoje.
Czy... No ale swoim to ja na YouTube'a nie wrzucę.
No to ja ci podeślę filmik, będziesz potem kleił.
Jaki format?
Nie wiem.
No właśnie, nie wiem. No bo ja tu cały czas jedno ujęcie daję. I też tak stoję, że raczej nic więcej nie zobaczymy. No to by było tyle.
No tutaj tak można usiąść i się wtopić, patrzeć jak tydzień.
No dobrze, wtopić, wpatrzeć, tylko mówię, że nagrywam od, nie wiem, 5 minut jeden punkt. A byłoby dobrze tych punktów chociaż...
Daj.
No, przekonałem. Jest...
Pan Królewskiego też ujął?
Nie wiem. A chcesz być ujęty?
No właśnie nie wiem.
Dobra, gdzie się wyłącza?